Naszym kolejnym gościem jest Jarosław Kubiak, Polish Rainbow. Witam, Jarku, miło Cię widzieć.
Cześć. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry. <laughs>
Tak, Jarek jest działaczem polonijnym z Londynu. Tak. Jarku, może na wstępie opowiedz, co to jest Polish Rainbow?
Polish Rainbow to był taki nasz tutaj w Londynie pomysł, który się zrodził tak naprawdę z tego, że mnóstwo osób LGBT z Polski, jak tylko mogło, jest to przykra konstatacja, po 2004-2005 roku, szczególnie kiedy PiS wygrał w 2005 roku wybory, kiedy zobaczyliśmy, że i to trwało, mieliśmy taki rząd, że nie było nadziei dla nas w Polsce. Poprzednie rządy zawsze mówiły do nas: poczekajcie, wasze prawa muszą poczekać, musimy najpierw odzyskać wolność, demokrację, a potem prawa LGBT. I mnóstwo z nas znalazło sobie dom, mnóstwo osób LGBT znalazło dom w Londynie, w Wielkiej Brytanii, na Wyspach i w pewnym momencie stwierdziliśmy, policzmy się. Zobaczmy, ilu nas jest, zobaczmy, na ile chcemy jeszcze mieć kontakt z polskością, z naszą, jakby będąc, że tak powiem, szczerymi wobec swojej orientacji i tak dalej. Wielu z nas nie mogło się z tą orientacją ujawniać w kraju. Tutaj pomyśleliśmy, dobra, skoro jest tylu Polaków, przez lata polskie organizacje tutaj w Londynie czy na zachodzie były raczej takie konserwatywne mocno. Pomyśleliśmy, pokażmy na grupie, na paradzie londyńskiej równości, na London Pride, ilu nas jest. No i zorganizowaliśmy, to było chyba rok 2008, zorganizowaliśmy pierwszą grupę i przyszło kilkadziesiąt osób. Nie wiedzieliśmy, zrobiliśmy event na Facebooku, pomyśleliśmy, okej, dobra, ktoś przyjdzie, ten przyjdzie. I przyszło kilkadziesiąt osób i taki pomyśleliśmy, no tak, czyli ten wyjazd z Polski dla wielu z nas był ciężki i potrzebujemy się tutaj odnaleźć i wspierać, mimo że to wiem, łączy nas to LGBT, łączy nas tęcza, łączy nas polskość, tak więc Polish Rainbow, polska tęcza.
Dobrze, i powiedz teraz, więc to było jeszcze za czasów pierwszych rządów, tak?
Tak, to był ten...
Od tego czasu trochę się zmieniło i zmieniło się na gorsze, tak, dla społeczności.
<sighs>
Jak to, co dzieje się w Polsce, jest odbierane nie tylko przez Was, ale również przez międzynarodowe środowisko?
To znaczy, ja jakby mogę powiedzieć trochę o swoim osobistym odczuciu.
Ciężkie pytanie, tak?
Jak wyjeżdżałem z Polski, myślałem, że no dobra, teraz jest źle, ale gorzej już być nie może. No po prostu no nie. No.
Przypomnij, który rok?
To był 2000, ja wyjechałem z Polski w 2006 roku, czyli właściwie u schyłku praktycznie, nie wiedzieliśmy tego jeszcze wtedy, ale w połowie 2006 roku to był drugi rok rządów PiSu, kiedy egzotyczna koalicja pewnych partii, od partii głęboko rolniczej do partii głęboko, powiedzmy sobie szczerze, narodowej, no nie chciałbym używać określenia neofaszystowskiej, no ale wiemy, jaka Liga Polskich Rodzin była. Wiemy, pamiętamy próby wprowadzenia zakazu dla osób homoseksualnych pracy w szkołach. To pan minister Giertych i pan minister Orzechowski próbowali to wprowadzić, minister edukacji i wiceminister. I to było dla nas takim, no pomyśleliśmy, na świecie idzie progres, na świecie są uchwalane ustawy o związkach partnerskich, a ja tutaj jako osoba homoseksualna jestem obywatelem drugiej, jeżeli nie trzeciej kategorii. Byłem tutaj w Polsce związany z protestami wolnościowymi, organizowaliśmy protesty przeciwko właśnie działaniom rządu Prawa i Sprawiedliwości, czy tej egzotycznej koalicji Samoobrona, PiS, LPR wtedy. I trochę też myślałem, ciekawy jak długo to będzie trwało, po czym dostałem propozycję od znajomych, żeby przyjechać tutaj, zobaczyć jak będzie w Londynie. I wyjechałem i potem rok później liczyliśmy trochę na zmianę tego dusznego powietrza. Przyszła Platforma Obywatelska, wielkie poruszenie, wspaniała wolność, obywatele i No, wielu z nas już tutaj wielu z nas już tu było, miało pracę, miało znajomych, miało karierę i myśleliśmy tak, może w Polsce już teraz będzie lepiej. No i przez następne 8 lat niestety znowu nasze postulaty wprowadzenia karalności za homofobię z urzędu, wprowadzenia związków partnerskich, wprowadzenia jakichkolwiek rozwiązań zrównujących nas przynajmniej częściowo z resztą społeczeństwa, obiecywano nam je każdą kampanię. I ja myślałem, że w Polsce już będzie już tylko tak, no nie będzie świetnie, no ale nie będzie źle. I teraz, gdy obserwuję to, co się dzieje w kraju, mam wrażenie, że jest gorzej niż było dekadę czy dwie dekady temu, jeżeli chodzi generalnie o przestrzeganie praw człowieka, bo to nie są tylko LGBT, to są kobiety, to są mniejszości narodowe, mniejszości religijne. No, rozdział państwa od Kościoła w Polsce nie istnieje absolutnie. Mamy ludzi, którzy myślą, że to, że zawsze tak było, to już po prostu Kościół jest święty. Mamy nawet w tym tygodniu sytuację, że nielegalne zgromadzenia czy spontaniczne zgromadzenia w Polsce są nielegalne, chyba że jest to procesja. Młodzi ludzie, którzy wychodzą na ulicę, chcą potańczyć w tęczowych ubraniach, to dostają mandaty od policji, a jednocześnie tysiące procesji Bożego Ciała odbywa się absolutnie bez żadnych zahamowań. I wielu z nas też ma z rodzinami ten sam problem, ale no
Jarku, ja z naszych wcześniejszych rozmów wiem, że jesteś człowiekiem, który opowiada się za ogromną równością i tolerancją i na przykład nie zakazałbyś procesji Bożego Ciała, jeżeli to są dla ludzi ważne, oczywiście, natomiast masz nadzieję, że każda społeczność, niezależnie od tego, czy jest to religijna, czy po prostu powinna być traktowana tak samo.
nie. Nie. Absolutnie.
Czyli to nie są żądania, czy w tym momencie, kiedy jesteś już od tylu lat w Wielkiej Brytanii, Wielka Brytania, jak sądzę, traktuje cię dobrze, tak?
No jest mi tu dobrze, znalazłem tutaj dom, ale ta Polska ciągle we mnie gdzieś siedzi tu w serduchu, nie?
Ale dalej te sprawy polskie są ważne, prawda?
No.
Proszę, opowiedz, czego byś sobie życzył, czego byś sobie życzył, jakich zmian w Polsce życzyłbyś sobie, co by mogło mieć wpływ na to, że na przykład rozważyłbyś możliwość powrotu do Polski?
Co by się musiało stać?
Jakich zmian? Chciałbym, żeby wszyscy Polacy, Polki, Polacy, niezależnie od poglądów religijnych, orientacji seksualnej, czy poglądów, żebyśmy umieli ze sobą rozmawiać i żebyśmy umieli, i żebyśmy byli traktowani na równi, żeby nie było równych i równiejszych, żeby chłopak z chłopakiem, czy dziewczyna z dziewczyną mogli przejść ulicą, złapać się za rękę, żebyśmy mogli, żeby w telewizji była, żeby była reprezentacja takiego społeczeństwa, jakie naprawdę jest, a nie, bo demokracja nie polega na tym, że kto wygrywa, ten tego będzie na górze, tylko właśnie ten, kto wygrywa, musi stworzyć takie warunki, żeby wszyscy czuli się jak w domu. I akt naszego prezydenta ostatnio, który po raz kolejny udowodnił, że nie jest prezydentem wszystkich Polaków, nie budzi we mnie wielkiej nadziei, natomiast cieszę się z mobilizacji Polonii zagranicznej. Cieszę się z tego, że są takie organizacje jak wy. Cieszę się, że wśród moich młodych znajomych, młodych ludzi przed 30 po raz pierwszy zadają mi pytania, słuchaj, są wybory, jak się zarejestrować, gdzie pójść?
Wiesz, żeby ich do naszej strony odsyłać, tak?
Robią własne memy na swoim Facebooku, zarejestrujcie się na wybory, więc jest nas dużo i ten głos nasz ma, bo frekwencja, jeszcze tak tylko zakończę jednym zdaniem może. Rząd taki, jak mamy teraz w Polsce, boi się frekwencji. Oni lubią, jak przyjdzie ich żelazny elektorat do wyborów. A wiele osób o poglądach wolnościowych, liberalnych myśli, no tak, mój głos niewiele zmieni. A mi się wydaje, że trzeba właśnie pokazać im, że Polonia nie jest konserwatywna, Polonia nie jest tylko prawicowa. Polonia nie głosuje tylko na Konfederację, czy na Korwina, czy na Kukiza, jak to było w niektórych wyborach tutaj w Wielkiej Brytanii. Tylko Polonia jest kolorowa, tęczowa i ja w mojej rodzinie mam takie konflikty. Mam kuzyna, który mieszka tutaj w Londynie i widuję się z nim raz na jakiś czas i jest bardzo konserwatywny, jest taki, powiem, żołnierze wyklęci i koszulki, że tak powiem, marsze i tak dalej. Ale potrafiliśmy ze sobą mieszkać przez jakiś czas razem. Potrafił utemperować swoich znajomych, którzy robili homofobiczne żarty wobec mnie przez jakiś czas, więc Polacy na takim gruncie społecznym i ludzkim dogadują się. To osoby takie jak kawaler z Żoliborza próbują nas jednych z drugimi, jak powiem, na zasadzie dziel i rządź, szukać wroga. To już Renata Kim powiedziała, że w Polsce na początku mieliśmy wroga emigrantów, uchodźców. Kobiety są permanentnym wrogiem, no przecież jak to kobieta czegoś chce? Co to jest? Nie, w ogóle nie ma, jak powiem, o co chodzi, nie? I my jako osoby LGBT jesteśmy też w tej grupie siedźcie w domu po kryjomu. Moja mama, która głosuje na Prawo i Sprawiedliwość, chodzi jednocześnie na Marsze Równości. I dla mnie to jest interesujące, że można być konserwatywnym jednocześnie widząc potrzebę istnienia, bo przecież to nie jest tak, że jak my dostaniemy trochę praw, to komuś je zabierzemy. Prawo to nie jest jak to, prawa człowieka, czy prawa reprodukcyjne, czy prawa do zawierania małżeństwa, to nie jest jak tort. Że jak my dostaniemy kawałek, to innemu będzie. To jest jak powietrze. Uważam, że każdy kandydat, który powie, słuchajcie, usiądźmy i porozmawiajmy i dogadajmy się wreszcie jako Polacy. Przestańmy szukać różnic, zacznijmy szukać podobieństw. Tak jak dla nas Polish Rainbow połączyła tęcza i połączyła tęsknota za krajem, tęsknota za znajomymi i potrzeba takiego socjalizacji między nami. Tak mi się wydaje, że to jest, że tak powiem, usiądźmy i porozmawiajmy, podajmy sobie ręce, weźmy głęboki oddech, nie napinajmy się, bo z tego ja już jestem tym zmęczony. Chciałbym mieć Polskę, gdzie jest świeże powietrze.
Jarku, to już na ostatnie zdanie. Czy głosujesz i dlaczego głosujesz? Szybciutko.
Czy głosuję? Głosuję. Głosuję, zawsze głosuję. Odkąd skończyłem, w mojej rodzinie to jest tradycja. Głosujemy na 4 odrębne, różne dziwne grupy, ale głosujemy zawsze. Nie namawiamy się wzajemnie, na kogo głosować, dajemy sobie wolność. Czyli jest taka mała komórka pluralizmu w mojej rodzinie. I głosuję, zarejestrowałem się, czekam na odpowiedź, będę prawdopodobnie pracował też w jednej z komisji wyborczej, to po raz pierwszy. I cieszę się, że mnie zaprosiliście, cieszę się, że macie taką inicjatywę. Uważam, że jest to, tak powiem, dziękuję wam za to, bo to jest naprawdę ważny głos Polonii, takiej otwartej, pluralistycznej, że niczyje poglądy nie są ważniejsze, chyba że zagrażają zdrowiu i życiu drugiego człowieka.
Jarku, bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkiego najlepszego, do następnego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Powodzenia, będę was śledził do końca. Dzięki wielkie.
Zapraszam.